Osoby, które oglądają mój kanał, wiedzą mniej więcej, jak to będzie wyglądać, więc Viking, wiewiórki i bobry mówią dzień dobry. Od tego zaczynam każdy ze swoich filmików. Pozdrawiam Cię serdecznie. To, co pokazujesz na swoim kanale, bardzo, bardzo mnie ujmuje. Śledzę go tam z dużym zaangażowaniem, zaglądam, staram się czasami komentować, ale chciałbym też pomóc w jakiś sposób. No i tak jak pisałem w komentarzu, chcę Ci pokazać na tym sznureczku taki węzełek i mam nadzieję, że gdzieś go sobie tam w obozie wykorzystasz. Taki jest plan. Taki jest plan. Węzełek, jeszcze dwa słowa o nim. Nazywa się wyblinka. Jest to węzeł żeglarsko-wspinaczkowy obecnie. Wspinacze też go zaadaptowali. Bardzo szeroko wykorzystywany w żeglarstwie. No i sam osobiście w bushcrafcie, jakimś tam survivalu bardzo często uciekałem się do niego i w wielu sytuacjach bardzo, bardzo mi pomógł. Polecam. Więc ciach i zapraszam. Dobra. Okej. Czysto teoretycznie wyobraźmy sobie, że to jest pień drzewa. To jest rura od odkurzacza, ja wiem, ale odwołuję się do twojej wyobraźni, Viking. Pień drzewa, wiadomo, z jednej strony ograniczony jest korzeniem, z drugiej jest jakaś korona, do której nie mamy dostępu. Żeby zawiązać wyblinkę, okręcamy pień liną. Ciach dookoła. Lina wychodzi z tej strony, mam nadzieję, że to wyraźnie widać. Następnie krzyżujemy linę na tej pętelce. Krzyżujemy, wracamy sobie tędy i przeplatamy ją w tym miejscu pod spodem. Powstaje coś takiego. Powstaje coś takiego, to jest samozaciskający węzeł wyblinka. To jest samozaciskający węzeł wyblinka. Jeżeli ta lina będzie obciążona, nie ma szans, żeby on się przemieścił, skrócił. Teraz ja pokażę drugą metodę wiązania wyblinki. Kiedy możemy założyć ją na jakiś przedmiot bezpośrednio. Mamy tam ucięty kołek, nie mam pojęcia. Najprościej zobrazować ten węzeł, najprościej zobrazować go tworząc dwie pętelki. Pętle są jakby takie okulary, prawda? Zakończenie liny jednej wychodzi z tej strony, zakończenie drugiej liny wychodzi pod spodem. Jedna na wierzchu, druga pod spodem. I potem te okulary składamy do kupy i powstaje coś takiego. Nakładamy to na przedmiot.
Zaciągamy i po raz kolejny mamy niezwykle wytrzymały, niezwykle mocny węzeł. Żeglarze wyblinek używali głównie do tworzenia drabinek sznurkowych, używali ich jako węzłów cumowniczych. Jeżeli ten węzeł jest obciążony, on staje się nie do rozwiązania. Oni polewali konopne liny wodą i powstawała konstrukcja praktycznie nierozwiązywalna, nieprzemieszczalna. Mając jakąś tam linkę poprzeczną i wiążąc takie węzełki co kawałek, możesz stworzyć sobie swój hamak, możesz zrobić drabinkę sznurkową, możesz w sposób nierozerwalny podwieszać różne rzeczy na tym węźle. Trzeci sposób wiązania to jest jedna ręka tak odwrotnie. Wiesz co, ja może zmienię kadr i nakręcę to w inny sposób. No. Przepraszam za ten kadr bez głowy, ale tak po prostu będzie wygodniej. Pokazuję jeszcze raz i objaśnię. Ta ręka normalnie. Druga w sposób nieanatomiczny, skręcona łokciem do przodu, kciukiem w tą stronę. Jedna wykonuje pętlę, druga wykonuje pętlę. Powstały nam dwie pętelki. Przekładamy jedną za drugą. Jesteśmy gotowi do założenia wyblinki, zaciągnięcia jej i kontynuowania pracy, wspinaczki. Nie mam pojęcia. Bardzo pozytywny węzeł, bardzo, bardzo pomocny. Mam nadzieję, Viking, że z niego skorzystasz. No i powodzenia. Powodzenia. Jeszcze raz pokażę to pomalutku, na wszelki wypadek. Czekam na Twoją relację z leśnego obozu. Bardzo się ucieszę, jak gdzieś tam moją wyblinkę zobaczę, jeżeli będzie miała dla Ciebie ona tam rację bytu. No i mam nadzieję, więc tak, rączka tak, że ten obóz będzie wisiał. Druga rączka tak. Okularki, nasze okularki. Jeden do przodu, drugi do tyłu. Wyblinka gotowa. Hop. Możemy też kajdany zrobić sobie. Dobrze. Zakładamy. Nakładamy. Druga taka na drugą rączkę. No i mamy jeńca. Także jeszcze raz powodzenia, stary, i dziękuję.